O, mega do dupy się czuję. Patrzcie. Są, nie wiem, czy złapię, nie złapię, ale to są takie płyty, na których po prostu stoją te wieżowce. Wyobrażacie sobie wieżowce po siedemdziesiąt pięter, e, które stoją na płytach nad pociągami. To jest abstrakcyjne. E, także to jest cały fenomen tego miejsca. Jest to tak stworzone, że w przyszłości tak ma wyglądać Nowy Jork i być w takim stylu i tak dalej. Biorę GoPro i biegnę, bo się zgubię. A ja stąd nie wrócę. Chociaż orientację w terenie mam dobrą. E, to dość długo jechaliśmy metrem, a te metro w weekendy jeździ tak trochę poczwarnie i tak jak chce. Także też ciężko jest um, dojechać z powrotem tam, gdzie się, gdzie się wyjechało, przynajmniej dla mnie. Ale myślę, że bym się połapał, jakby trzeba było. Nie przesadzajmy. Ale dobrze mi to wychodzi. I teraz rzut, tylko to jest pod słońce. No ale zajebisty widok.
Haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy.
Piękne. Lecimy dalej.
Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh.
Jesteśmy na wieżowcu. Taka atrakcja. Patrzcie te widoki.
Under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature.
Prawie jak w Polsce Starbucks. Ale zobaczcie klimatycznie ile ludzi. Budynek sto dwudziestoletni. Jestem w najbardziej wolnym miejscu w Nowym Jorku. Czyli park, park przy Łuku Triumfalnym. Można tu robić wszystko. Można być po prostu sobą. Fajne miejsce. Nie jest tu ani czysto, ani brudno, ani e, pięknie. Jest tu po prostu prawdziwy Nowy Jork.
General National Memorial jest miejscem ostatecznego spoczynku Granta, byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy wiecie, który Rockefeller, raczej wiecie. Eee, jest tam nieprzyjmowane, że rodzina, która rządzi światem, eee, wybudował sobie zamek, w którym chciał mieszkać, ale żona nie chciała. I, i to tyle. To jest jego zamek. Ze względu na to, że był zwolennikiem takiej sztuki sakralnej, średniowiecznej. Dlatego wybudował sobie zamek. Mocno, nie? A, swoją drogą. Jest kolejny dzień. A, jest lepiej, lepiej się czuję. Wczoraj była tragedia. Do tego stopnia, że dosłownie szedłem, myślałem, że się wywrócę. Wziąłem leki, trochę odespałem. A, i wracam do żywych. I tyle. Jedziemy z kolejnym dniem. Jo. A przed wami panorama pięknego Nowego Jorku z nad samej rzeki Hudson. Powiedziałbym wam coś więcej o tym, ale zachwycajcie się tym widokiem razem ze mną.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the
Generalnie jesteśmy w takim ala muzeum i idziemy przez całe to muzeum, a na końcu jest rollercoaster z jakimiś fajnymi widoczkami na Nowy Jork. Nie nagrywałem wcześniej, bo nie wiedziałem, czy będę mógł tu nagrywać, także zaczynam dopiero teraz. Obejrzyjcie sobie całe muzeum razem ze mną. Jest mega ładnie i mega, mega ciekawie. Więc nawet jeżeli tu przyjdziecie, to warto iść troszeczkę wolniej i faktycznie zaobserwować te rzeczy, które tutaj mamy, bo, bo jest świetnie. Jest naprawdę świetnie. Oglądajcie.
rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Niestety nie... O matko, ale czasami jestem e, blacharą. <laughs> Nie nagrałem wam e, samego rollercoastera. To nie do końca też jest rollercoaster. Wsiada się na takie siedzenia i macie taki bardzo duży ekran, trochę jak w kinie, tylko on jest perspektywistyczny, taka trochę kula. Wsiadacie i tam generalnie leci film. Bardzo fajne, bardzo w ogóle fajne przeżycie. Eee, więc polecam pójść. Jak piszecie sobie rollercoaster New York, to wam to wyskoczy. Eee, nie nagrałem ze względu na to, że nie pozwolili mi po prostu wziąć GoProsa. Eee, także skończyło się tylko na tym, że pokazałem wam stricte same muzeum. Nowy Jork to jedyne miejsce, w którym się nie krępuję nagrywać tak o. Z ludźmi sam. <laughs> Totalnie nikt nie zwraca na mnie uwagi. Times Square.
Life lessons come one in a dozen.
Tylko o szóstej rano nie ma tłumu ludzi na Times Square. Z tego, co ja już doświadczyłem, zazwyczaj później już jest po prostu multum. Też teraz nie jest późna godzina, bo jest, nie wiem, siedemnasta trzydzieści, osiemnasta może. A jest naprawdę multum, multum ludzi. Jak widzicie, pewnie też się znacznie lepiej czuję, więc i e, trochę więcej do was mówię i trochę inaczej mówię. E, pójdziemy sobie na schodki i zrobię timelapsika. Schodki prawie jak w Warszawie, by the way. Powiem wam, że jak się idzie w jakiejś bocznej ulicy, to jest, myślę, że lekko z pięć siedem stopni mniej niż tutaj w tłumie. To jest strasznie gorąco. Normalnie ja się pocę. Pewnie widać, <laughs> ale mega się pocę wśród tutaj ludzi. Eee, no, zobaczcie te bryczki, o których wam mówiłem. Coś wykaczyć wziąłem. Bo autko. Działa. Też multum jest tych kręcących się kamer, które was nagrywają. Patrzcie. Śmiesznie, w ogóle multum ludzi jest tutaj, jakiś info i tak dalej. E, widać po influ, dlatego że albo właśnie w ten sposób, co ja idę, nagrywają i coś mówią, albo... Czekajcie, albo... Albo robią sobie sesję, albo TikToki nagrywają. Multum ludzi tutaj TikToki nagrywa. Także to jest zauważalne. W ogóle must have, jaki chcę zjeść. Nigdy nie jadłem.
Corn dog. Przed wyjazdem stąd muszę spróbować. I o. Co mi się najbardziej kojarzy z, ze Stanami, to właśnie corn dogi. Na jakichś filmach, czy czymś ten deseń. E, jakichś, wiecie, animowanych i tak dalej. Zawsze one były. I to mi się też najbardziej z, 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 e, ze Stanami kojarzy. A nigdy jeszcze nie jadłem, a w Stanach jestem już drugi raz. Byłem właśnie na e, takiej obiadokolacji. E, sorry, że tak przecieram nos, ale <laughs> po prostu mam katar. Byłem na takiej, e, powiedzmy, obiadokolacji na burgerze. E, on generalnie knajpa uznawana za jedną z lepszych w Nowym Jorku, jeżeli chodzi o burgery. I powiem wam, że osobiście nie zrobiło to na mnie wrażenia. Uważam, że wiele, wiele, wiele e, lepszych burgerów jadłem w Polsce. To jest stricte klasyczny burger. Może też dlatego, że tutaj był taki, że jakby była bułka, e, mięsko i ser i cebula. I tylko tyle. Nie było tam nic więcej. I jak jedliście tego burgera, to był na tyle gruby, a właściwie samo mięso było na tyle grube, że nie było czuć kompletnie nic innego. Nie wiem, nie moje smaki po prostu. Może komuś bardziej smakować, dla mnie było gorsze. Mięsko fajne, bardzo pyszne. E, ale sam burger uważam, że, że lepsze po prostu są e, gdzieś u nas na miejscu. E, I tyle. Idę, wracam na Times Square. Odszedłem e, nagrać wam e, tego timelapsika, o, o którym mówiłem. I tak się kończy w sumie dzisiejszy dzień. E, jutro jest trochę luźniej. E, będziemy sobie chodzić na mie- po mieście. Może pójdziemy na jakieś zakupki. Zobaczymy. Więc jutro nie będzie aż tak aktywnie jak dziś. Zrobię zbliżenie na to, ale to było dość obrzydliwe.